Wiersz z tomiku Skrzypaczka, dedykowane mojej pani. Kochanek i kochanka. Każdego wieczora zasypiamy razem, kochanek i kochanka, w naszym świecie marzeń. I razem budzimy każdego poranka. Ja, twój kochanek, ty, moja kochanka. Codziennie o świcie krzyk wspólny rozkoszy siłę daje do życia. Słońce z nieba płoszy. Pocałunkiem cię budzę, piersi biorę w dłonie. Skóra aksamitna z namiętności płonie. Zaspane jeszcze oczy powoli się otwierają. Jakby się otwierały wrota mi do raju. Odpoczywamy teraz słodko odprężeni, tak bardzo szczęśliwi, sobą nasyceni. Te chwile siłę dają, by dzień nowy przeżyć, by w szczęście i miłość na nowo uwierzyć. I tak to wygląda każdego poranka. Ja twój kochanek, ty moja kochanka.